Dobra, elo. Właśnie wróciłam do domu. Przyszła do mnie paczuszka z Hairmade. To są nożyczki do paznokci, ale przymknijmy na to oko. Ja zawsze tym otwieram wszystko. Ja chciałam tylko wspomnieć, że ta paczka jest naprawdę ciężka. Nie mam pojęcia, co tam jest w niej. Ale what the fuck. Okej, a więc słuchajcie, mamy tutaj pełnowymiarowe produkty i mamy miniaturki. Słuchajcie, a więc co mamy w paczuszce? Mamy tutaj suchy szampon. Suchego szamponu jeszcze od nich nie miałam. Moje, moje, to jest, tak, to jest mój ulubiony szampon, który akurat mi się kończy, dokładnie ten sam. O Boże, i moja ulubiona odżywka. Ej, to kombo, ogólnie uwielbiam to kombo. Szczerze mówiąc, uwielbiam to kombo. Następnie mamy e, taki produkt. O, to jest, e, to jest chyba w formie kremu, nie? Czyli to wygładza włosy i ułatwia rozczesywanie. O, swoją drogą, jak te produkty pięknie pachną, bo to jest po prostu jakiś, sięgam, zapach tych produktów. I w ogóle to, jak one wyglądają, to jest przepiękne. Kocham. To jest, słuchajcie, lakier i jakby suchy szampon. Muszę to jeszcze rozkminić. To też chciałam sobie zakupić wcierkę do włosów, ale ogólnie ostatnio przestałam trochę używać wcierek, ale to jest motywacja teraz moja, żeby używać na nowo. Jestem ciekawa, szczerze mówiąc, tej akurat. Okej, i tutaj mamy to wszystko w formie miniaturek, bo mam właśnie nagrać miniaturki. Mam nagrać z miniaturkami reklamy. Także mega dziękuję marce Hairmade za piękną paczuszkę. W ogóle mój makijaż dzisiaj jest okropny, przysięgam. Z bliska nie podchodź, nie podchodź dzisiaj do mnie. Nie podchodź dzisiaj do mnie, bo to wygląda po prostu tragicznie. Elo, mamy dzień drugi. Słuchajcie, pokażę wam moje włosy, bo y, już je ułożyłam. Okej, ja widzę różnicę, bo Miałam bardziej żółte włosy po prostu, a teraz są takie w miarę normalne, nie? Ale ja użyłam, bo kupiłam tą toner z Neboy. Neboa. Jakoś jak to się nazywa. Mam, że fajnie, fajny. I starcza na, znaczy mi na moje włosy starczy na mega długo, bo ogólnie to jest małe opakowanie, wygląda jakby to była mała buteleczka, ale ja tam zużyłam trzy pompki i to i tak było tak przesadnie trochę, ale słuchajcie, ja wczoraj użyłam też tego kremu, użyłam tego pełnowymiarowego i słuchajcie, to, to nie skam, jakie ja mam gładkie włosy. Ja dawno nie miałam takich mięciutkich włosów. Byłam wczoraj w Biedronce i kupiłam sobie takie fajne na poduszki te. Tak mi się podoba takie połączenie kolorów i te paski, Jezu, śliczne. I kupiłam, moi drodzy, zasłony szare, ale jeszcze nie mam ich powieszonych, będę musiała poprosić mojego tatę, żeby mi pomógł. Eee, I kupiłam prześcieradło różowe. Ja to różowe już jedno mam i mega fajnie mi się sprawdza. Więc słuchajcie, mega spoko. One były mega tanie. Nie pamiętam dokładnie, ile to kosztowało, ale to było na tym outlecie, więc tam było wszystko, wiecie, chyba minus pięćdziesiąt procent mi się wydaje. I kupiłam mojego nowego, to jest mój nowy przyjaciel. Ogólnie ja w tym pokoju yy, to okno jakby mi się nie otwiera. Ono nie jest otwierane w żaden sposób, więc mam tylko okno dachowe i mi zawsze z rana mega świeci słońce. Jest turbo gorąco, turbo i to mi się nie chce wywietrzyć zbytnio przez to okno dachowe. Więc kupiłam sobie w Biedronce za, uwaga, trzydzieści pięć złotych. Przecież to jest prawie za darmo. Kupiłam y, wentylator. Jest ten wentylatorek, mój nowy przyjaciel. Mhm. Wiadomo, lepsze są Red Bulle, ale Tiger był na promocji. A więc plan na dzisiaj jest taki, żeby teraz przyjść się pouczyć, porobić jakieś ćwiczenia z tego doprawka i co dalej? Będę musiała poczekać na... Znaczy poczekać, trochę długo poczekać. Dopiero koło szesnastej chyba, albo nawet po, ktoś będzie u mnie w domu. A ja, że mieszkam przecież w takiej wiosce, to ja z buta sobie nie pójdę na pociąg. Więc ja muszę czekać po prostu. A mamy godzinę dwunastą czterdzieści pięć. Także właśnie chcę wykorzystać ten czas i się pouczyć. E, pewnie nagram jeszcze filmiki do współpracy. I co?
I kurde, nie wiem, bo nie dokończyłam tak przecież. Bo na co, po co mam czekać na nie jechać na pociąg, bo jedę do mojego chłopaka na noc i jutro idziemy na bilarda, więc mega fajnie. I idę też <laughs> idę z nim do fotografa, w sensie ja muszę zrobić to zdjęcie do dowodu, yy, do prawa jazdy, więc... Ale mam nadzieję, że ta pani, która mi robiła zdjęcia, albo już nie pracuje, albo nie będzie jej tego dnia. Ja... Jeżeli ona będzie, to ja już się nie dam jej, żeby ona coś mi mówiła, że patrz od dołu, od góry, głowa w bok, tak, uśmiechnij się. No to przecież ja wyjdę znowu jak clown. Tyle z mojego, z moich, z mojego narzekania. Ja się zastanawiam, czy ja bym sama nie dała rady przypiąć tych zasłonek. Nie wiem, ja jak widziałam, jak kiedyś moja, moja mama je zakładała i pomagała mi, to ja nawet nie umiałam jej pomóc, bo nie wiedziałam jak. Nie, ja idę się, ja muszę się uczyć. Słuchajcie, uczę się teraz o, yy, o ruchach policjantów. Ten policjant prędzej tańczy makareny niż pokazuje jakikolwiek ruch, co mam zrobić.
No nie, bo ja mam brudne buty, no.
<laughs>
Nie, nie możesz tego nagrywać.
Ja mam brudniejszy. Patrz, tą podeszłą, ona była biała.
No i zobacz to. To wygląda, jakby mi kurwa gość nasrał na buta.
Gość.
Ty i tak nie będziesz youtuberką, nie wybije ci się to, ty nawet nie myśl o tym, że ci to wybije. Po co ty w to wierzysz, Boże? Ja nie wiem, znajdź sobie normalną pracę.
Jesteśmy w zdrowym związku, mój chłopak zawsze mnie wspiera.
No chodź, no chodź. Mm.
Uwaga, dziki, prosimy o zamykanie
Tonciu, już nie jedz trawy. Kurwa. Tony, chodź. Już nie świruj.
Tony! Ty krajzolu.
Tonciu, ej. Tony.
Słuchajcie, robię paznokcie. O Boże, czemu nikt mi nie mówi, że ja mam takie chamskie pięknie zrobione? Ogólnie teraz zaczniemy robić paznokcie, bo te już mają odrosty i wyglądają już słabo. A zamówiłam sobie parę e, fajnych rzeczy. E, z temu, ale mogą być fajne. Zamówiłam, słuchajcie sobie, ale już jakiś czas temu, już dawno mi to przyszło. Mam tutaj tak, taki właśnie, nie wiem jak to powiedzieć, tak, no taką podkładkę może, nie wiem, no wiadomo o co chodzi. Takie do robienia różnych wzorków, na przykład kwiatków i tak dalej, wiecie, tutaj się odciska na żelu.
Taki żel przezroczysty, tak. I tutaj jakby on ma fajne takie zakończenie, bo można nim jeszcze spoko jakoś to nakładać, nie? Do robienia też wzorków, nie? A tutaj mamy żel e, właśnie do przedłużenia i takich rzeczy. Ale nim właśnie chcę dzisiaj zrobić sobie paznokcie, bo on jest biały, mleczny kolor. A ja bardzo chciałam taki mleczny, więc fajnie. Ale już to używałam właśnie na tych paznokciach ten, ten taki blooming żel. Czyli, że jakby wiecie, rozpuszczałam tutaj ten... Ja pierwszy raz robiłam rozpuszczanie, więc wyszło jak wyszło, ale no spoko to wyglądało, nie? Jezu, I love, po prostu kocham takie yy, kawki jakby kupione gdzieś w lodówce. Ta jest chyba z Biedronki, mi się wydaje. Tak. Biedronkowa kawa. Bardzo lubię, bardzo lubię takie. Zrobiłam paznokcie. Nie pochwaliłam się nimi, ale pokażę wam w drugiej kamerce. Taki mleczny i jakby takie przejście brokatowe. Mega spoko uważam. Dzisiaj miałam trochę kryzys, jak ja robiłam. W połowie myślałam, że po prostu zetnę je i, i zajmę i będę naturalne, ale nie, dałam radę. Wytrwałam. Ogólnie y, teraz mamy następny dzień.
Pierdolę! Cześć! No to mogłam z tobą jechać.
I am fucking crazy, but I am free.
Wiktoria idzie na spotkanie do pracy. Oh yeah!
O, sorry. Dobra, nie, teraz zachowujemy się normalnie.
Idę do pracy. Idę do pracy, a ja idę do Żabki, potem do niej na chatę poczekać na nią. Albo nie. I spieprzę sobie idzie do domu. Mm. Okej, idziemy do Żabki kupić.
Do Biedry tam stanie.
A co do Biedry? Tam były lody snickersy, ale nie sprzedają oddzielnie. Nie jest niedziela, kobieto, tylko Żabka. Wow.
No nic jeszcze, poczekaj. Gdzie rzecz odłożyłam? Ej, widzisz, jakie super? Co? Jak z roszpunki. A co z roszpunki? No ten kwiat złoty.
No fajnie, spoko.
Choć nie wie nikt, nie zdradzaj nic, żadnych uczuć, to teraz tak.